Dzień dobry widzowie, ja tu pokazuję wam nowy sklepik, w którym jest nowa rybcia. Rybcia tak się prezentuje. Z takim plecaczkiem pogchampowym. Z takich bardziej do wyróżnienia rzeczy to jest ta emotka.
Let's go. I'm unorthodox in the mud. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Jeszcze jest taka emotka, fajna. Ej, weźcie napiszcie w czaty, znaczy widzowie, czaty, za dużo live'ów. Jeden czy dwa, bo sobie zastanawiam się, które kupić. Jest tako, jest taka pani, lotnia, spocona różdżka, piruet, old school. Ten sklep jest już ile? Dzień albo dwa. Jest renegatka ciasteczkowa. PogChamp, ale to już od wczoraj jest lotnia taka. Jest emotka za dwieście. Tu mam pakiety. Taki skinek. Lotnia. Kilofik. Taka pani z takim plecaczkiem jumpowym. I to chyba tyle. Nała.